Serwis informacyjny Viribus Unitis.
Patrycja Radoszewska.
Agnieszka Sadyś. Dzień dobry.
Dzień dobry. 13 maja klasa pierwsza F uczestniczyła w projekcie Wiosenne Spotkanie z Przyrodą, w ramach którego odwiedzili po raz drugi Wielkopolski Park Narodowy. Spotkanie zostało zorganizowane przez Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu. Zobaczmy relację.
Pozostały w glebie. Gromadziły się przez dziesiątki lat. Dzisiaj po każdym deszczyku nadmiar tych związków, który zgromadzony jest w glebie, przedostaje się w głąb wraz z wodą opadową, dostaje
27 maja w naszym liceum odbyły się drzwi otwarte. Tego samego dnia TVsala100 obchodziła swoje siódme urodziny. Zobaczmy relacje z drzwi otwartych.
Zaprezentujemy Państwu dzisiaj drzwi otwarte w naszym liceum ogólnokształcącym. Jak macie na imię i z jakiej szkoły jesteście?
Ja mam na imię Iza i jestem ze szkoły w Tuliszkowie.
Marysia też ze szkoły w Tuliszkowie.
Czy wybieracie się do naszej szkoły?
Ja tak.
No ja albo tutaj, albo do Konina.
A jakie profile Cię interesują?
Mnie najbardziej lingwistyczno-geograficzny.
A Ciebie?
Tak samo.
A chciałybyście kogoś pozdrowić?
Pozdrawiamy Marię Łodoszyńską.
O właśnie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Jak masz na imię i z jakiej szkoły jesteś?
Kinga i jestem z Sutkowa.
Czy wybierasz się do naszej szkoły?
Tak.
A na jaki profil?
Humanistyczno-przyrodniczy.
O, ciekawie, dziękuję bardzo.
Oto jak nasza szkoła bawi się na dniach otwartych. Prezentujemy Państwu dni otwarte w naszym ELO. Zapraszamy na boisko, na którym jest odgrywany mecz. Mecz! Po prostu mecz! Pozdrawiam panie z biblioteki. Jak macie na imię i z jakiej szkoły jesteście?
Jestem z Wiktoria i jestem z Gimnazjum w Słodkowie.
Jestem Adam i też jestem ze Słodkowa.
Czy wybieracie się do naszej szkoły?
Tak.
Tak.
A na jakie kierunki?
Profil humanistyczny.
Matwis.
Czy chcielibyście kogoś pozdrowić?
Nie.
Nie.
Sala 300, miejsce dla klas biologiczno-chemicznych. Prezentacja klas matematyczno-fizycznych. A teraz czas na klasę matematyczno-geograficzną.
Dziękujemy. Teraz zapraszamy Was do konkursu geograficznej. Jeśli jesteście zainteresowani geografią, to serdecznie Was zapraszamy.
Zapraszamy teraz na stołówkę szkolną. Oto prezentacja klas językowych.
Dziękujemy za uwagę.
I do zobaczenia.